<clears throat> Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witamy na vlogu Nie Te Chiny w kolejnym odcinku. Cześć, cześć, siemanko, siemanko. Jak to witają niektórzy vlogerzy z różnych części świata. Dzień dobry, cześć, siemanko. Dzisiaj na vlogu pokażę wam, jak odrestaurowałem, odrestaurowałem filar z przodu domu, bo był pęknięty i trzeba go było naprawić. Więc chodźmy na zewnątrz. Chodźmy do domu, chodźmy z przodu domu. Czekajcie, buty mam, widzę, odpowiednie. Kantońska moda. Jak tutaj mieszkacie na południu Chin, to takie super kultowe klapeczki są w modzie. Dobra. Słońce zaszło, więc można wychodzić. Inaczej to byśmy tutaj się za bardzo przypocili i za bardzo zgrzali. Więc chodźcie, chodźcie. Pokażę wam, jak tutaj zrobiłem odrestaurowanie spodu filara. <laughs> Więc jeszcze nie ma go całkowicie zrobionego. Ha! Nie ma go całkowicie zrobionego, ale już jest, już jest zrobione to, co miało zostać zrobione. Więc chodźmy, chodźmy. W ogrodzie z przodu domu nic się nie zmieniło. Dino, dinozaurowy płotek jest tutaj. I wszystko czeka do malowania. A jeszcze wam później tutaj pokażę, jak róg naprawiłem tutaj, więc teraz jest trochę lepiej. Dobra. Czekajcie, bramkę otworzymy. Filtr do wody już widzieliście. Więc tutaj go przytwierdziłem do, do ściany. No a tutaj filar, żeby wam opowiedzieć i dać trochę perspektywy. Filar tutaj był trochę rozwalony. Tak wygląda filar, proszę bardzo. Filar był trochę rozwalony tutaj. Miał taką obudowę zrobioną jak tutaj, w ten sposób, ale ona była rozwalona z boku. Tu z lewej strony była rozwalona. I, i tak, i trzeba ją było trochę ponaprawiać tego filara, więc um, rozwaliłem tą całą obudowę i ten śruby powyciągałem. No i tutaj na, na samym dole tego filara E, nic nie było, więc generalnie była dziura i trzeba było ją zatkać, więc tak zrobiłem. Jak widzicie, jest teraz. Trochę w takim stylu chciałem zrobić jak tutaj, żeby to się w miarę komponowało. No i spód taki na razie jeszcze trochę jasny, ale ściemnieje, jak się podbrudzi trochę. Więc powiedzmy, że komponuje się z tym. Z cegieł wybudowałem tutaj dwa takie gzymsy i oto, moi drodzy, cała filozofia. Więc tak został on tutaj zabudowany w ten sposób. Kupiłem taki ten. Nie udało mi się dokładnie koloru dobrać takiego, takiej szpachli dekoracyjnej z takimi kamykami. No, ale udało mi się trochę jaśniejszą dobrać, więc jak widzicie, zrobiłem, zrobiłem ją w taki sposób, że podobną ma teksturę do tutaj u góry. A więc tak się obecnie prezentuje. Nieważne, że niezbyt równo. No, w taki sposób. Także ma taką teksturę jak tutaj to u góry. No, trochę się podbrudzi, to zrobi się bardziej brązowy. Będę musiał jeszcze wyczyścić na tym, na podłodze jakieś resztki farby, podskrobać, żeby to wszystko umyć, ale to jak będę robił, ale to jak będę już po malowaniu wszystkiego, jak będę robił, to, to wtedy się z tym uporam. No, więc taki filar. Tutaj oczywiście do malowania dom. Czekam już na majówkę. Doczekać się nie mogę. Może zacznę coś malować. Może zacznę coś malować przed majówką. Poczekam, czekam na majówkę i doczekać się nie mogę. Bo tutaj malowanie całego domu będzie, będzie z zewnątrz, więc ten filar też będzie pomalowany. No, ten filar też będzie pomalowany w taki tutaj sam kolor jak, jak ten taki. Więc będzie malowanko. Więc tutaj to będzie pomalowane. No a cała reszta tutaj to u góry zostanie, to na dole też zostanie. Powiedzmy, że może być. Udało się dziurę zatkać, żeby woda nie lała. Wszystko się udało. Wszystko się udało podszpachlować. Więc tak. Także jak widzicie, Tutaj do malowania. Tutaj wszystko do malowania już mam przygotowane, e, zagruntowane. Tutaj e, jak będę malował, to będę musiał, te planuję wszystkie e, ponaprawiać, trochę dziury. Zrobiłem tutaj próbę, więc jak będę malował dom z zewnątrz, to wymieszam trochę farby, żeby się zrobiła taka brązowawa i później wymieszam z jakimś mal, małymi, małym żwirem albo jakimiś sypkimi, malutkimi kamieniami, żeby nadać jej taką teksturę, teksturę i wszędzie tutaj ponaprawiam te, te ubytki, co tutaj są, żeby to w miarę wyglądało spoko, więc no tutaj jest trochę, a tutaj ponaprawiam te większe, a resztę zostawię. Szkoda tutaj generalnie, szkoda tutaj więcej coś działać. Czekajcie, idę do domu, bo An An coś tam płacze, więc, więc zobaczymy, co się dzieje. No, także taki jest plan. Tutaj na filar zrobiony, więc <laughs> możemy, możemy zakończyć temat, możemy uznać, że, że jest ok. Tutaj jeszcze miałem trochę tej farby z filara, co mi zostało i tego, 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 tego dekoracyjnej szpachli, to tutaj było takie obskrobane, gdzie kiedyś próbowałem naprawić. Trochę mi się udało naprawić, żeby mi tutaj nie spadło wszystko. No, więc też pomalowałem te ubytki. Tekstura w miarę ok, ale kolor mi się trochę zrobił inny, ale może się, może się trochę dopasuje pod wpływem słońca, więc już nie razi tak bardzo tutaj obskrobane, może zostać. Tutaj też trochę przeleciałem pędzlem, więc, więc też jest w miarę ok. No, a tu resztę będziemy malować, jak przyjdzie czas. Na malowanie już niedługo. Majówka się zbliża. Hey, sweetie! Oh, I am mister Bull! Bawimy się z An An w Peppa Pig i ja udaję, że jestem tym panem, e, panem bykiem jestem. mister Bull has a very deep voice. A An An jest Peppa. Mhm. Hi. Oh, mister Bull is going to follow you, Peppa. Ha ha ha! What are...
Hey, Peppa, where are you? I am going to check on you. Ha ha ha. Oh, you have a beautiful flower. Hmm. On, on mówi, że ma kwiatek. Jak widzicie, u nas w domu, w salonie dalej plac zabaw. Mhm. A mam tutaj ponagrywam. O! I'm making a video. Mhm.
Mister Bull.
Oh, I am Mister Bull. I will. Oh. Come, come, come. Oh. Come. Where did you hit yourself? Oh, come. In the back? Mm. Oh. Come, it's okay. Just massage your head. Mm-hmm.
Daddy, I love you, but, but I hit my head.
Yes. Mm.
I just don't want to hit my head so hard.
Mm.
I don't hit my head today.
Yes, I know you don't want to hit your head.
I suddenly flipped.
You suddenly flipped backwards. Yes, because look, this is not very stable. If you push like this, you're going to flip like this. Look how not stable it is. You see, you're going to flip like this. So you need to sit straight, you need to sit properly, you know, you cannot push backwards. If you push backwards, you will fall down. Oj, ale no, zapowiadał się mega nudny odcinek. Yes. Zapowiadał się mega nudny odcinek, a tu trzeba było ratować An An, bo się przewróciła i uderzyła głową o podłogę.
Bull has such a low voice.
Sorry?
But Mister Bull has such a low voice.
Hey, Mister Bull has a very low voice. Pan Byk. Pan Byk jest tym. E, pan Byk jest budowlańcem. O, proszę bardzo. Pan Byk robi te. No, no. Pan Byk robi naprawy, <laughs> naprawy dróg. Więc pan Byk, widzę, <laughs> jesteśmy obecnie w podobnym fachu. Ja naprawiam tutaj filar, a pan Bull napra-, pan, nie pan Bull. Pan, e, pan Byk naprawia drogi, <laughs> więc, więc w sam raz. O, an, an tutaj widzę kwiatka. Kwiatka mi przyniosła, zerwała jakiegoś tam w ogrodzie. It's okay, sweetie. Are you still having pain in your head? I massage your head. O, An, An się uderzyła głową. An, An się uderzyła głową o podłogę. Huh, kurde, ale gorąco.
Ach, może włączymy klimę, bo pogoda się robi bardzo parna i o, zaczyna się upał, więc... No, a generalnie co jeszcze? Aha! Dzisiaj walczyłem jeszcze na dachu, słuchajcie. Eee, na dachu sprzątałem i myłem klim- wiatraki od klimatyzacji, przestawiałem rury od klimatyzacji. Eee, bardzo gorąco generalnie. Mega gorąco, bo wróciłem z pracy dzisiaj wcześniej i miałem trochę czasu, więc tam robiłem porządki na, na balkonie. O! Cały tutaj brązowy jestem, bo mnie opaliło kantońskie słońce, więc pokażę wam w następnym odcinku. Zabiorę was na dach naszego domu w Chinach, bo tam nas jeszcze nie było, więc, więc haha, będzie ciekawie. Generalnie orobiłem się, wykończony jestem. Orobiłem się jak szalony, jak zwykle. Zimbej się pytała, czy przedobrzyłem. <laughs> Mówię, no, przedobrzyłem. Uh, I'm making a video. I will read for you soon, okay? Widzę, że tutaj będziemy czytać książkę. Mhm.
Isha.
Yes, the book is sharp. Yes, the corner is sharp. No, więc tam na dachu walczyłem, więc e, pokażę wam w następnym odcinku. Przerabiałem trochę te od klimatyzacji e, węże, żeby je dać bardziej po prawej stronie domu i tam musiałem je przymocować w nowe miejsce, musiałem wiercić generalnie wiertarkę na dach, musiałem wytargać, e, rynny czyściłem, także kurde, masakra. Rynny czyściłem, dobrze tego filara zrobiłem e, wcześniej, to, to wam pokazałem. I ten, no, Kerchera też wytargałem na dach, słuchajcie. Niezła masakra. Węże od wody, prądy, wiertarka, Kerscher, ee, taśmy do obwijania rur od klimatyzacji, bo tam jak je przerobiłem, to musiałem je obwinąć taką białą taśmą. Kurde, co się działo, to niezły hardcore. Do tego gorąco jak fix. Dobrze, słońce zaszło już teraz. Prawie wieczór, bo nie szło wytrzymać, więc no, wszystko musiałem tam pomyć te z tych brudów i z kurzu, bo będę robił, e... ale zanim będę robił, to wam pokażę, jak tam wszystko umyłem i wyczyściłem. E... No, tam jeszcze woda stała generalnie w, na tym, nad klatką schodową mamy takie płaskie miejsce i tam woda generalnie stała, bo, bo ten, bo <laughs> beton, beton był wlany do rynny i tam generalnie taki betonowy czop się zrobił i zatkał rynnę i tam woda stała nad tym, ponad klatką schodową.
Bo tam jest takie płaskie, musiałem to odetkać wczoraj. Kurde, co za, co za dzień. Rynny wyczyścić musiałem te wszystkie. Także niezłe, niezłe jaja, ale to jutro wam opowiem, jutro wam pokażę. Widzę, że tutaj Simpej myła wszystko. O, jak Simpej pięknie umyła. No, Simpej pięknie umyła. Także o, trochę wam tu z dołu pokażę. Widzicie, węże od klimy. Węże od klimy były tutaj, a chciałem je, tutaj szły do góry, a chciałem je tutaj bardziej przełożyć, tam je włożyć w to zagłębienie przy, w ścianie, ale nie dałem rady, nie chciałem ich uszkodzić, bo one się bardzo łatwiej, łatwo, łatwo łamią, te węże od klimy, więc tak mi się udało na rogu jak najbardziej je puścić. Muszę jeszcze obwinąć, a jutro je muszę obwinąć jeszcze taśmami, jak mi przyjdzie, bo mi brakło. Obwinąłem tylko na samej górze, to jeszcze muszę obwinąć, więc one się zrobią w takim kolorze jak, jak tutaj, taką, o, taką biało-żółtawą taśmą muszę owinąć, więc będzie spoko. Wodę mam tutaj u góry, na balkonie i ten, i prąd tam też mam wszystko, więc jest taka sytuacja. Dobra, moi drodzy, kończy się ten, kończy się dzień, kończy się odcinek. E, późno się robi. Kurde, wykończony jestem po tych wszystkich, e, po tym czyszczeniu, więc e, no, idę załadować odcinek na, na YouTube'a, więc czekajcie, czekajcie. Subskrybujcie, subskrybujcie, lajkujcie, lajkujcie. Dużo mam teraz tematów nowych. Jak w poprzednim odcinku widzieliście, planuję duże zmiany, jeśli chodzi o moje życie zawodowe, więc będzie się działo. Dużo pomysłów na vloga. Widziałem, że tam już niektórzy vlogerzy zaczęli kopiować moje pomysły, typu przejście na wcześniejszą emeryturę, inne życiowe rozkminy i tak dalej. Więc kurczę, no konkurencja nie śpi, słuchajcie, ale myślę, że dla mnie nie ma konkurencji, więc, więc tak.
Vegetable.
Dobra, a ja z An An się idę dalej bawić. Oh, I am mister Bull! Oh, Peppa, what are you doing today?
I'm drawing.
Oh, what are you drawing? Oh, this is a beautiful picture. Are you using those colors?
Yes.
Oh, An An tutaj koloruje, widzę coś. Dobra.
Can't you?
Mm, all right, but now mister Bull needs to go to a bathroom. Mm. No więc tym, op- tym optymistycznym, kolorowym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek, bo muszę iść, muszę iść do kibelka. Piu, pozdro, cześć, na razie, pa pa. Pa pa.